Siema, zaczynajmy. Wiem, że mieliśmy lecieć sobie na ten obóz, ale zmieniłem i zrobimy dzisiaj misję fabularną. Polecimy od razu do Taylora, zobaczymy, co on tam odwalił, bo typ jest w ogóle taki odpalony, że aż szkoda byłoby go stracić. Mam nadzieję, że on przeżyje. Po drodze sobie wypalimy gniazdo. Gniazdo krzykaczy. To są takie kruki. Kruki, kurde. Czajcie. Już mieliśmy z nimi styczność, gdzie nas troszeczkę zaskoczyło to, czym one są. I się zastanawiam, czy po drodze nie zrobić punktu Niro, ale czy ja tam jestem w stanie w ogóle jakoś dotrzeć. To bym musiał chyba jakąś łódkę ogarnąć, żeby tam dojść. Wątpię, żebym tędy przyszedł, bo to jest głęboka woda. No ale zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Myślę, że tutaj gdzieś jakąś łódeczkę powinniśmy znaleźć, albo raczej tutaj powinna być jakaś rampa, którą będziemy mogli się posłużyć, żeby przeskoczyć na drugą stronę, ale obawiam się, żeby do tego będziemy potrzebować silniejszego motocyklu. No sprawdzimy już na miejscu. Od razu tam podjedziemy. No i pamiętajcie, suby, like, komentarze, komentarze najważniejsze, bo komentarze mnie wiele uczą. Dobra, no to jazda, nitro i w drogę. Mam nadzieję, że tu nie napotkamy żadnych tych, żadnych włóczęgów, którzy rozłożyli na nas jakieś dzikie liny. A jeżeli już, to damy radę ją w miarę szybko zauważyć, jeszcze zanim je dojadą. O, tędy przejeżdżaliśmy, tu jeszcze leżą, hehe, traszki, z którymi się poprzednio bawiłem. Tak jest, deszcz. Deszcz nasz ukochany. Kurwa, to nie jest deszcz, to jest jakiś tajfun, burza. Co się dzieje? Ciekawe, czy jakąś hordę spotkamy, ale powiem wam, że ta gra jest... W tej grze jest strasznie dużo takich, że tak powiem, błędów. W
Gniazdo.
sensie...
Musi gdzieś tu być.
Dobra, ten mnie chyba atakuje. Dobra, tu jest... Aha, mam w ogóle? Będę miał na 3 mołotowy, proszę.
Gniazda.
Tak jest.
Musi być gdzieś tutaj.
Jedno.
Tam jest kolejne gniazdo. Tak, spalmy je.
Drugie. Trzecie. Okej. I oj, o kurwa. Dobra. Chwila, chwila, bo nie spaliłem wszystkich. Jeszcze jedno. A nie, chyba wszystkie, bo teraz się to ostatnie dopala. Dobrze rozumiem? Dopal się, dopal się, dopal się. Już? Już? Już się dopaliło? Nie się spali. Czy ja w niej nie trafiłem? Dobra, na szczęście mam jeszcze jednego mołotowa, więc nie ma tego złego. Ale ogólnie wyszło to trochę słabo. Dobra, git. Oczyszczone, więc podróż automatyczna została odblokowana. No ale ja raczej nie korzystam z szybkiej podróży, a jeżeli już, no to raczej gdzieś tam poza odcinkami. Chwila, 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 bo ja odbiłem w tą stronę.
Ja potrzebuję tutaj iść. Bo chciałem zobaczyć, czy ja tam dam radę teraz przeskoczyć, chociaż boję się, że takie fale mogą nie być dla mnie dobrą opcją. Boże, ci się tam... Co tam? Włóczęgi. Włóczędzy mnie nie interesują. Chcą się bawić, to niech się bawią, ale sami. Tam jest jakaś wyspa. Na tą wyspę... Nie wiem, czy dam radę jakoś normalnie wejść. Dam radę przeskoczyć przez to? Nie. Ale... Tam jest faktycznie jakaś rampa, czy coś, czego mógłbym użyć do przeskoczenia na drugą stronę? No niestety nie widzę nic takiego. Przynajmniej z tej perspektywy tutaj jakoś podejdziemy, coś zobaczymy. Skoro tam nic nie ma, to masz szkoda zjeżdżać i tracić czas. Chociaż myślę, że szybciej bym tam zjechał i zobaczył. Tam leży jakiś typ. Dobra, nieistotne. Nie będziemy tam teraz jechać. Może w drodze powrotnej się tam przejdziemy. Ewentualnie może jest jakaś opcja, żeby ktoś nas tam podwiózł do tego punktu Niro. Jeszcze myślę o jakimś podwodnym przejściu. Ale czy to tak działa? Raczej nie, bo pewnie byłoby zalane. Chociaż są takie jaskinie, które przechodzą pod pewnymi zbiornikami wodnymi i tak naprawdę są w pełni suche. Po prostu kapie z nich troszeczkę wody. To tutaj w sumie mamy paliwko, więc możemy sobie zatankować. Ci się tu tukli, nagle zniknęli.
No to jazda.
Chyba mieli inne plany. Więc wszystko się układa na razie po naszej myśli, no pomimo tej burzy. Dobra, to zatankowane. Do końca. Jedziemy po tego Taylora. Patrzymy, czy damy radę go jeszcze ocalić. Czemu ja się tak... Aha, dobra, bo muszę na ścieżkę wrócić. To mnie prowadzi do niego, nie? Tutaj chyba... Tędy coś jakoś, tak? Jaka wyrwa w skale. Jej! Chwilę było sucho, ale już jest mokro. Gdzie? To mnie to poprowadziło. Ty. To w ogóle nie wygląda dobrze. Powiem wam, że ten Taylor ma jaja. Ja bym mu dał awans, gdyby nie był taki głupi. W sumie się wpakował naprawdę w naprawdę poważne tarapaty. Aż się okaże, że jedziemy na naszą działkę, na nasze terytorium, gdzie mieliśmy retrospekcję i hodujemy marihuanę. Znaczy nasz klub hodował marihuanę, więc możliwe, że właśnie tam jedziemy.
Dalej, chłopie, nie odpływaj tu.
Łupieżca.
Powiedz, gdzie jest obóz, a może przeżyjesz.
Pierdol się.
O, jest tam jakiś gościu w czapce?
Gość chyba nas nie słyszy. Zobaczmy, co można na to poradzić.
Nic wam nie powiem, kurwa.
No. Taylor, Taylor, Taylor.
A teraz mnie słyszysz? Co? Hello?
Jebaniutki obciął mu ucho.
Wypierdalać mi z nim.
Jak myślisz? Może opchniemy to w obozie wojskowym? Będzie parę kredytów.
Trofeum. W ogóle ten głos nie pasuje do tego gościa, nie? Kompletnie. Czuć głos białego.
Już idę, Taylor. Trzymaj się.
Da. Dobra. Zrobimy to wiadomo. Po cichutku. O nie. Dobra. Przeładowanie. Standardowo u łupieżców zawsze jest pełno pułapek. Ilu ich tu jest? Myślę, że za wielu ich tu nie ma. Tam coś było. Dobra, tu jest dwóch. Dałbym radę ich dwóch naraz sprzątnąć. Ale chyba nie muszę.
Zadzieraj z moimi kumplami!
Dobra. Dwóch eliminacja zaliczona. Ty gadasz. O kurwa.
Zadzierasz z moim kumplem?
Nie.
Zabił ich!
Ha! A wy nawet nie wiecie, gdzie jestem. Oj.
Podobają ci się tortury?
Boom.
To co powiesz na to?
Tak jest. Może wam poobcinam uszy, co wy na to? Jesteście za, czy może raczej mocno za?
No jak ci się to podoba, skurwielu?
Boom! Ha! Na razie idzie jak z płatka.
Mam wrażenie, że...
<laughs> Już nie ma żadnego wrażenia. Dobrze. Tam jest jeszcze, patrzcie, typ w kapturze, kurwa. O kurwa! Ale mi uciekł. Nara.
To już ostatni. Muszę się tylko dostać do środka.
No. Chodź, Taylor. Tam jeszcze ktoś chyba jest. Ej, w ogóle tego czarnego chyba nie było. Ty, ile on to będzie kręcił?
Mam cię.
Co jest?
Taylor! Cholera.
Nie zdążyłem! Ale lipa! Taylor nie żyje. W sumie mała strata, ale jednak. Taylor is gone. Dobrze. Powtóreczkę z rozryweczki. Kurwa. No nie, no już mi przyczaili? To tak, jak biegam z włączoną latarką, to raczej, że mi przyczaili. Dobra. Ten tam po tych krzakach się włóczy. Będziemy się tutaj. Teraz już czuję, że nie pójdzie tak prosto jak wcześniej. Dobrze. 1, 2, 3. Dobra. To jest następny. To dałbym radę ich jakoś normalnie, wiecie, granatem. Dobra, zrobimy taką jakoś w miarę szybką eliminację. Tylko że teraz oni są strasznie źle ustawieni, wtedy miałem taką okazję na to wszystko, a tutaj widzicie, co się porobiło.
Podobają się tortury?
Diabła!
Jeden.
Powiesz na to!
He.
Co do diabła? Nie zadzieraj z moimi kumplami!
He.
No jak ci się podoba, skurwielu?
Boom. Snajper? Ty, tu był snajper. Czajcie to? No to chodź. No, a ty gościu z tą snajperką może...
Zadzierasz z moim kumplem?
Trzeba się cofnąć.
Podobają się tortury?
Dobra.
To co powiesz na to?
Chowa się w tych krzakach!
Kurwa.
Chowa się w tych zaroślach!
O chuj. Prawda, nie ma mnie tu. No serio nie trafiam? Dobra, gdzie jest ten snajper? On się schował? Czy uciekł? Dobra, jebaniutka.
Widzę cię, dupku! Nie!
Chuja.
Chryste!
Pizdo ty. A przynajmniej oddała mi amunicję, którą na nią musiałem stracić. Dobrze. Ha! This is a fucking joke.
To już ostatni.
Dobra. Okej, teraz trzeba być szybszym niż wiatr. Dobra, wbijamy. Oj. Zajebałem w drzwi. Dobra, czy teraz się uda? Muszę to zrobić mega szybko.
Udało się.
Ja po prostu...
O nie.
BUM! Mamy to, kurwa, no teraz profesjonalnie, niczym James Bond.
Jak się trzymasz, Taylor?
No.
Ach, wiesz, szczerze powiedziawszy, miewałem lepsze dni.
Oj, tam jedno ucho na minusie to jeszcze nie dramat.
Słuchaj, kolego. Weź to i trzymaj przy głowie, dobrze? A teraz skup się.
Okej.
Zostań tu. Zaraz zadzwonię do kapitana Coriego, żeby kogoś po ciebie przysłał. Łapiesz?
W porządku, stary. Tak, tak.
Chyba powinieneś mówić z drugiej strony, Deacon. Mógł cię nie dosłyszeć. Okej. Co mamy tu? Boisz się odrobiny konkurencji? Zdobądź dużą paczkę krzemianu. Czy my teraz mamy po drodze w sumie do tego punktu? W sumie mamy nawet całkiem po drodze. I dałoby się tam udać. Był kolejny punkt umiejętności.
Kapitanie Cori.
Zobaczmy sobie, co tutaj mamy takiego jeszcze, co byśmy mogli sobie kupić. Tutaj mamy wszystko. Jeszcze tą walkę dystansową sprawdźmy. Przeprowadzenie szybkiego, powstrzymania słabszych przeciwników, bełty z kuszy. Oj, wyszedłem. Jeszcze raz walka w zwarciu. Tutaj było coś fajnego. Bycza szarża. Umożliwia ogłuszenie normalnych ludzkich wrogów lub rojaków przez biegnięcie w nich sprintem. Przewroty, aby dojść do siebie po powaleniu. To jest w sumie ok. To sobie weźmiemy. Tu jeszcze jakieś... A, wydłuża działanie koktajli regeneracyjnych. Dobrze.
Tu kapral St. John. Odbiór.
Tu Cory. Jestem tu z porucznik Whitaker. Sprawdzamy twoje postępy.
Kapralu, powiedziałam kapitanowi Korea.
O kurwa. Niby świrus, a jaki szybki.
Ten się przewrócił. Gościu. Oj. Naprawa niemożliwa. Dobra. Mamy 10%, ale myślę, że po drodze coś tam znajdziemy.
Coś mi przerwało.
Dobra, wiecie co? Nie chce mi się.
Powiedziałam kapitanowi, co z ciebie zrobiła.
Ech. Dobra. No to robimy tak. To.
Bardzo dziękuję. Miło to słyszeć, ale dlatego się zgłaszam.
1.
Niedaleko South Drive jest obóz maruderów.
2.
Maruderzy? W pobliżu wyspy?
Nie, słuchajcie. Nie, ja już zajebałem tych skurwysynów, ale mam tu rannego.
Jebany. Dobra, jest eliminacja.
Szeregowy Taylor. Odcięli mu kurwa ucho.
<laughs> No.
Szeregowy Taylor? A co on tam robi?
Daliśmy mu ten szybką pierwszą pomoc, już jest w porządku.
Tak, przeżyje, luz. Tylko nie mam pojęcia, co tu robi. Musicie wysłać doktora L, kapitana Jimeneza i jakichś ludzi, żeby go stąd zabrali. Zaraz podeślę wam współrzędne.
Dobra, spadamy stąd.
Zaraz tego dam znać. Bez odbioru.
Zaraz mi tu jakaś... Tak jest. Nie ma tak wjechać w środek między kilka świrusów. Dobra, no to jazda. Nitro i już nas nie ma. Ale też się szybko nudzą. Dobra, mam jedną misję fabularną. Teraz sobie zrobimy drugą. Już dla Sary. Dla Sary w sumie lepiej robić tę misję, jest to myślę przyjemniejsze.
Taylor, jak się trzymasz, stary?
Boom.
Jak mówiłem, bywało lepiej.
O w mordę. Znowu tym przesmykiem.
<laughs> Wiesz, wydaje mi się, że już nie krwawi. A nie.
<laughs>
Okej. Pomoc jest Trzymaj się.
Nara.
Chcesz, żebym wrócił? Zaczekał z tobą?
Nie.
Nie, chyba nie. Znaczy, nic mi nie będzie, serio. Naprawdę.
Wpadnę późnym razem.
O, ja coś czuję, że ten Taylor zginie w męczarniach.
Widziałem, jak jest całkiem przytulnie. Dużo lepiej niż tutaj. <laughs> No bez dwóch zdań.
Okej.
No, wiem, o czym gadasz. Tylko nie sprawiaj doktorkowi zbytnich kłopotów, co?
Znowu se zatankujemy.
Słyszałeś? Deacon, bez odbioru.
No, Taylor ogólnie brzmi jak gigantyczne problemy w każdej formie tego słowa. Od tego, że najprawdopodobniej nam ściągnie na głowę jakichś pojebanych typów, którzy będą chcieli rozwalić cały obóz. No przynajmniej mam takie wrażenie. A, tych wykończyłem. A jednak nie było z tamtej strony jednak żadnej liny. Co? On chce strzelać? Do czego? Jak mnie już tu nie ma. Ich tu jest masa. O nie, a ja nie mam nitro. Się kurwa nie skończy dobrze, a jednak. Pamiętam moją ostatnią przygodę z takim przeskokiem? Tylko że wtedy myślałem, że mam nitro, nitro jednak nie miałem. Czasami jesteśmy w stanie sobie sami zrobić wielką krzywdę. Nawet o tym nie wiedząc. Dobra, tu coś jest, ale to mnie tak raczej średnio interesuje.
Nie ma żadnego snajpera, więc jest luz. W ogóle nie wiem, jak reagować. O! Tam było jakiś ten... Jakieś gniazdo, ale to już za późno, bo przejechałem sobie dalej. Ale... O kurwa, jeszcze niedźwiedź. Serio? Warklak. Czy jak on tam się nazywa? Tutaj, tak, tędy, coś jakoś... Dobra, chyba mogłem skrócić sobie tą... Tutaj jakiś obóz sobie ktoś rozbił. Czy też się nie wzorowali na tym? Na The Walking Dead? Trochę to tak wygląda. Okej. Następny warklak. Już zaczynam rozpoznawać po dźwiękach, jakie to są przeszkody dla mnie. Dobra, czy tutaj muszę po prostu wjechać? Dobra.
Chyba jestem na miejscu.
Tak jest.
Poszukajmy tego krzemianu.
Czym jest krzemian?
A, dobra, dzieciaki. Jak wolicie? A, wszystko zabite dechami. Muszę wejście.
Oj, oj, oj. Wiecie co? Ja bym wolał teraz znaleźć trochę złomu. Czy tu są jakieś te bryki do otwarcia? Słabo.
Może tędy?
Piła, rurki,
Chyba uda mi się tu wdrapać.
piła tarczowa. Bardziej bym potrzebował... O, złom? O, tu będzie złom, ale jest i alarm. Czy jestem w stanie rozbroić ten alarm? Chyba nie. Czy do tego potrzeba jakichś specjalnych umiejętności? O, alarmu nie chcę, bo sobie ściągnę na głowę masę świrusów, które się pewnie gdzieś tutaj kryją po krzakach. Wszędzie coś świeci. Tu jest wóz policyjny. Do wozu policyjnego zawsze mogłem się do przodu dostać. Czemu teraz nie mogę? Akurat teraz, kiedy tego najbardziej potrzebuję. Uuu, tu są jakieś rzeczy. Nafta. No naftę wezmę. Ale czy na tej... Mordę jeża. Apteczka tak po prostu przy drzwiach sobie leży? Tam są jeszcze jakieś śmieci, nie śmieci. Bandaże. Wiem, że trochę zboczyłem z kursu, ale mam tutaj problemy z kijem. Workiem może by to tak? Dobra, tu będzie złom. Musi być złom. Jak znajdę tłumik, to... Jest złom. Git.
Nie ma to jak złom.
4. Git. Okej. Naprawimy to. Okej, teraz możemy tam wrócić. Ja mogłem przeszukać więcej tych miejsc. A, to jest benzyna. Benzyny nie potrzebujemy. Apteczki też już chyba mamy wszystkie, nie? Apteczki. Oj, jedną tylko. Więc od razu sobie stąd skorzystamy. W ogóle ciągle mi apteczki pokazują jako pierwszy środek do Do ratowania skóry. Tutaj jest jakieś gniazdo następne tych papug. A w nocy ich nie ma, ty. A nawet jeżeli to jest ich mniej. Dobra, wbijamy do góry. Oj, traszka. Nara. Bum, traszka wyeliminowana. 1-0 dla Deacona. Gdzie są następne? Chodźcie tu. Tak jest. Mam wrażenie, że Deacon odczuwa czystą przyjemność.
Może przez tę dziurę?
Dobra, tam jest jakaś traszka? Nie.
A?
Ojej, ojej, tak jest.
Rodzina.
Boom. Tylko dwie. Dobrze.
Nie, tutaj.
Benzyna, butelki. Coś tutaj? Coś ten teges? Tutaj zwłok. Mata ze zwłoka.
Krzemian. No tak, musi gdzieś tu być.
Jest, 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 tylko musimy go znaleźć. O, jest krzemian.
O, proszę bardzo.
Wszystko w takich wygodnych paczkach.
Ktoś chyba nie wiedział, jak się parkuje.
O, to mogę usunąć.
Może jakoś to przepchnę?
O, w mordę.
No, warto spróbować.
Wiem, że warto spróbować, ale może warto spróbować zobaczyć, czy nie ma jakiegoś innego wyjścia, bo jak to przepchnę, to mi się włączy alarm. Może dlatego nie mogłem tego alarmu rozbroić? Bo właśnie o to chodziło. Chyba ta.
No dawaj, suko. Fuck!
Starczy. Wiedziałem, kurwa, wiedziałem.
Jasne. Parkuj sobie gdzie chcesz.
Ty! A jednak tu był złom. Spadamy stąd. Gdzie ja ten motor zostawiłem? Tutaj, kawałeczek. Łatwa ta misja, ale wracamy do Sary? Sara chyba potrzebowała krzemian. A więc naszym najbliższym celem jest Sara. Paliwo mamy, więc się zatrzymywać nigdzie nie musimy.
Sara, jesteś tam?
Tak jest.
Mam ten krzemian, który chciałaś.
Tak.
Kapralu St. John, tak, jestem. Mam spotkanie z porucznikiem Weaverem.
Kapralu St. John, to kiedy wykonasz dla mnie jakiś nowy kurs?
Zaraz będę.
No nie wiem, bo...
Weaver! Kapralu, zgłoście się do mnie, jak wrócicie na wyspę. Whitaker bez odbioru.
Tak jest. Ale te krótkofalówki.
Co on sobie kurwa myśli?
Zazdrosny Deacon.
Ej, doktorze, jesteś tam?
Dobrze.
Tu kapral St. John do doktora Jimeneza. Odbiór.
To się dopytywa pewnie, co?
O, St. John, jak tam ręka?
Tak myślicie?
Dobrze, dobrze.
8 na 42 gniazda?
Ta maść, co to tam jest, no, działa naprawdę dobrze.
Co?
Może lepiej sam to ocenię.
To będzie pytanie, a czy Weaver?
Hej, a tak w sumie to chciałem zapytać, jak dobrze zna pan porucznika Weavera?
Porucznika Weavera?
Mówiłem?
Znam go tak samo jak innych oficerów. Czemu pytacie?
Sam nie wiem. Ja tylko, bo robię dla nich trochę kurs.
Bo jest zazdrosny.
Znaczy dla niego i dla porucznik Whitaker. I po prostu wydaje mi się, że on, że jej się ciągle naprzykrza i to mi się kurewsko nie podoba.
E.
Porucznik Whitaker potrafi o siebie zadbać. Słuchaj, St. John. Pułkownik toleruje odrobinę bratania się między oficerami. Na twoim miejscu nie mieszałbym się w to.
Rozumiem, pułkownik.
No.
I proszę się nie martwić o Weavera. Nie jest święty, ale znam gorszych. Jimenez, bez odbioru.
No i chyba wszystko wiemy, chyba nie jest jakoś mega źle. Jakiś komentarz, Deacon? Co? Nic? Zero? Nic nie powiesz? Weaver, ty chuju. Teraz muszę cię dojechać? Chyba nie. Deacon ma chyba lepsze rzeczy na głowie niż przejmowanie się takim typem. Dobrze. Chodźmy do Sary.
Weaver, jak Boga kocham!
Co, boisz się odrobiny konkurencji?
Wynocha stąd!
O co chodzi?
Jakiś problem?
Silika.
Prze pani?
Nie, tak sobie gadamy, kapralu. Przepani?
A bo oni są oficerami, nie?
O co wam poszło?
O nic, po prostu Weaver sądzi, że każdy problem można rozwiązać, paląc wszystko do żywej ziemi. Pieprzony.
Czasami można.
Jebać go, masz.
Dziękuję.
No tylko...
Co znowu, Deacon?
Nie dziękuj, nie dziękuj mi. Zawsze jak mi dziękujesz, ląduję tylko z nowym, zasranym formularzem na jakiś szajs.
Zasranym? To tak traktujesz moją pracę?
Ja... Nie tak.
Tak oceniasz wszystko, co tutaj robię?
Nie to miałem. Nie!
Oczywiście, że nie to. A wiesz, ja nawet nie tu jest.
Zazdrosny, daj mu spokój.
No to pozwól, że cię oświecę. Przez całe ostatnie 2 lata zabijałem świrusów. Raz za razem także wręcz. Z tak bliska, że aż czułem mięso gnijące mi między zębami. Więc jeżeli pracujesz nad czymś, co załatwi ich wszystkich, jebać to, wchodzę.
Ale.
Ale jeśli mnie tu nie chcesz, to wiesz, wystarczy rozkaz.
Właśnie.
Prze pani.
Deacon, czekaj.
O, nagle Deacon.
Przepraszam, okej?
Zestresowana.
Wiesz, ja przecież...
No co? No co? No właśnie. Ja pierdolę.
Dzięki. Doceniam twoją pomoc.
No i weź teraz taką Sarą pracuj, no kurwa, porażka, nie? Nie ogarniesz, nie ogarniesz. Dobra, co mam wam powiedzieć? Musimy wypełnić arkę. Właśnie, ty jeszcze tutaj mamy tego typa, nie? Ale tam musimy wjechać na górę. Już tam nigdy więcej nie pójdę z buta. Głupich nie sieją.
St. John, jesteś tam?
Ta, jestem.
Tak, jestem.
Tu porucznik Weaver. Ty w ogóle chociaż popatrzyłeś na mój formularz?
No nawijaj. Jaki formularz?
Widzę, że prawie codziennie robisz kursy dla wiedźmy. Zaczynam się czuć pomijany.
Jesteś.
Tak, znaczy, tak jest, sir. Polistyren. Potrzebny jest polistyren. Zgadza się?
Tak, styropian.
Tak, zgadza się, polistyren. Jeśli będzie problem ze znalezieniem go, to przy autostradzie 97 na południe od Chemult jest rozbita ciężarówka. Przy wieży ciśnień. Znajdziesz ją.
No to nie mogłeś tak od razu, po drodze bym tam zahaczył.
Dobra, znajdę tę rozbitą ciężarówkę, okej? Przywiozę ten tam polistyren.
Proszę tego dopilnować. Bez odbioru.
To jest. Nitro tu nie mogę załączyć, to jest troszkę bieda. Ale wiem, że bardziej się opłaca wjeżdżać pod tą górę niż wchodzić, bo się tutaj wchodzi. I wchodzi. I wchodzi. A potem się okazuje, że jestem kurwa w złym miejscu. <gasps> Dobra. Jedziemy na dół. Ale chyba na luzie zjedziemy sobie. Ten motocykl będzie przyspieszał, bo w sumie nie daje gazu. Koła się kręcą. Jest chyba dobrze. A przynajmniej nie zmarnujemy żadnego paliwa. No to jazda. Ta lampa ogólnie wygląda, jakby świeciła za mną. Okej, jesteśmy już prawie na dole. Tak jest, pyk, drift na zgaszonym silniku. Dobra, w którą stronę teraz? W lewo, w prawo? Okej. To tutaj. Tak, ja tędy przejeżdżałem i ominąłem ten punkt, ale lipa. Dobrze, co tam powiesz?
Było ze mną od samego początku. Słuchało, kiedy przestrzegałem przed nadejściem boskich plag. Towarzyszyło mi w podróży do tego miejsca. Pomagało mi w budowie tej arki.
On jest takim połączeniem Tucker, Mike'a i Copelanda, nie?
Jednak bez względu na to, czy byliście z nami od samego początku, czy dopiero dziś wstąpiliście w nasze szeregi, jesteście częścią tego wspaniałego przedsięwzięcia. Jesteście częścią misji ocalenia ludzkości.
Tak.
Dlatego, kiedy wyjdziecie poza te mury, żeby wypełniać swoje obowiązki, pamiętajcie, że wciąż poszukujemy materiałów godnych naszej arki. Szukamy podręczników, monografii, encyklopedii, dysków i innych mediów.
No w ogóle ogarnijcie. Wszyscy umierają.
Weaver przygotował spis potrzebnych książek chemicznych.
Znajdują arkę pułkownika Garreta.
Porucznik Whittaker zrobiła spis brakujących książek z zakresu biochemii, genetyki i biologii.
I wiecie, co się dzieje?
Kapitan ma spis niezbędnych książek dotyczących medycyny, anatomii i operacji chirurgicznych.
Odpalają jakiś dysk, podłączają go do kompa, sprawdzają, a tam w chuj porno.
Sierżant Tomlinson przygotował spis książek na temat budowy autostrad i inżynierii mechanicznej.
To jest na pewno coś, co byśmy chcieli tam mieć, nie?
A kapitan Hawkins poszukuje materiałów z dziedziny rolnictwa i hydroponiki. A zatem, wykonując kursy, rozglądajcie się za tymi przedmiotami. Zróbcie, co do was należy i pomóżcie nam zapełnić arkę. Kompania, rozejść się.
No, typ jest mega nawiedzony. No nic.
Chyba trzeba będzie go wyeliminować i przejąć władzę w tym zaułku ciemności. Też próbowałem ją poderwać. O, polistyren dla Weavera. Dobrze, ogarniemy polistyren dla Rivera. Szybki zapis, ale w następnym odcinku pamiętajcie subskrypcje, komentarze i lajki. Widzimy się w następnym filmie. Jutro? Albo jeszcze dzisiaj. W sumie nie wiem, ale chyba jutro. Pamiętajcie, 14:30, 14:50. Do zobaczenia. Siema.